Witam i idziemy z farmazonem. Tak więc tak, tematem dzisiejszej pogadanki będzie kwestia palestyńska. Ona jest tutaj o tyle istotna, że <laughs> istotę całkowicie traci. To jest ciekawe. Jednak zanim przejdę do tematu palestyńskiego, to odniosę się do jednych z doniesień, którymi teraz żyje infosfera. Ja rozumiem, że to jest wojna irańska. Wiem, że jest niezrozumiała dla dużej części towarzystwa z tego względu, że ona tak jakby przebiegła inaczej niż sobie to wiele osób wyobrażało, a ona przebiegła po prostu zgodnie z taktyką salami, tak? Po prostu tak jakby sobie można wyobrazić ten turban w formie salami. O, przecież dowódca irańskiej Gwardii Rewolucyjnej się nazywał Salami, więc wszystko pasuje, tak? No i było jedno wielkie salami i ono po prostu było, powiedzmy tak, 6 października, czyli dzień przed atakiem na Hamasu na Izrael, było duże salami i te salami po prostu było obcinane stopniowo, sukcesywnie, tak, poprzez to, że Syria się zmieniła, poprzez to, że Hezbollah dostał w zęby, no oczywiście też Hamas, ale to już Hamas jest tak jakby zupełnie czymś innym. Iran utracił te swoje proxy, które są o tyle istotne, że one po prostu tworzyły balans, tak, one tworzyły balans i no przekalkulowali to wszystko i jak sami dostali w gębę ajatollahowie, no to jest spowodowane, znaczy niezrozumienie tego wszystkiego wynika z tego, że ja niestety mam taką teorię, że my w Europie jesteśmy zacofani i po prostu żyjemy w farmazonie i nie rozumiemy. Znaczy to jest moja obserwacja, że po prostu nie rozumiemy tego, co się na świecie dzieje, no bo tak jak dziecko nie rozumie fizyki, tak jak się tutaj bombę atomową robi, czy tam ten, czy może jak człowiek dość mocno małolotny, no też nie rozumie, jak komputer działa, no bo nie musi, działa, to działa, tak. <clears throat> No i tak samo uważam, że to tak dostrzegam po różnych obserwacjach, że no w Europie tak jakby to jest bardzo duży problem, tak, że to jest tak jakby rozmawiać konstrukcji zegarka, tak, jak to klasyk powiedział kiedyś chyba Lloyd George, po co Polakom dawać Śląsk, jak to zdawać, tak jak dawać małpie zegarek. No i tak obserwując to, tak no po prostu to jest niezrozumiałe. Niezrozumiałe jest to, że są samoloty, że akurat są drony, że nie trzeba nigdzie kawalerią, że nie trzeba tutaj żadnych marszy, że nie trzeba żadnej demokracji wprowadzać, bo to też jest coś, co się jakby uczepiło, a chociaż już jest zupełnie nieaktualny etap i faza, tak, no ale tak się uczepiło, tak, no Amerykanie też nawet wyciągnęli wnioski z pewnych błędów. No i to, że po prostu Iran, który dostaje gongi w program atomowy i w całe te dowództwo plus przede wszystkim chodzi o gongownicę, no to Iran już jest bezradny. Tak, to już jest Iran bezradny, to jest, zresztą widzimy, że znaczy to tak codziennie coś tam się dzieje, tak, codziennie coś tam się dzieje, coś wybucha znowu, znowu jakieś mikrodrony latają. To są naprawdę praktycznie codzienne historie, więc i to jest po prostu tak jakby niezrozumiałe, że nic tutaj wielkiego nie musi być. Ja tutaj cały czas tak jakby porównuję to, co się wydarzyło w Iranie i to, co się będzie dalej dziać z tym, co się dzieje w Libanie. Bo ja to widzę, że to jest tak jakby, jak Iran zawsze miał wielki szatan, mały szatan, no to ja teraz przekładam to analogicznie, że mały turban, wielki turban, tak? I ja teraz to widać, to, że po prostu są to procesy, które tak jakby obecna generalicja, tak, wsparta IL-em i innymi takimi rzeczami, no po prostu wyciąga wnioski i to, że po prostu pewne procesy muszą zajść wolniej niż ten, no i te procesy wolno, wolno zachodzą, tak. Tak jak komentowałem chociażby Gazę, tak, czyli do tego zawieszenia broni, które się zakończyło 1 marca, a 18 marca znowu wojna ruszyła. No to akurat była kwestia, jak to komentowałem, <clears throat> że po prostu no, tak jakby idea długiego marszu, tak, że Hamas wygrał tą wojnę z tego względu, że a, nie było żadnych grup kolaboracyjnych, b, to, że klany i elity Gazy tak właściwie zwracały się do Hamasu o to, o protekcję, żeby tutaj bandyty zwalczały i tak dalej, i tak dalej. Po kilku miesiącach widzimy, sytuacja jest zupełnie inna. Tak, to, że już tam Abu Shebab ogłasza, że ma kilka tysięcy Shebabi pod komendą, które są gotowe po prostu tutaj do strzelanki z Hamasem. Tak. No tego nie było kilka miesięcy temu, a to dopiero się zaczęło, tak właściwie kiedy to i cała ta było wyjście z pewnego systemu rundowego, znaczy ten system rundowy dalej się utrzymuje, ale to, że już było wiadomo, że nie może być tak samo jak zawsze, bo zawsze było tak, że była, prawda, eskalacja, gongownia, deeskalacja i nic się w sumie nie zmieniło. To teraz tutaj, więc analogicznie przykładając sytuację, ja to cały czas obserwuję kwestie libańskie, syryjskie, tak, no i też wiem to, że Iran też jest pod tymi tematami. Oczywiście Iran jest troszeczkę czymś bardziej skomplikowanym, znaczy czymś innym, tak, czymś innym. Natomiast to wcale tutaj głosy, które słyszę z regionu, które uważam za wiarygodne i rozumiejące rzeczywistość, to są praktycznie, to nie, już nie ma tak właściwie tej dyskusji na ten temat, że pewne zmiany będą, tak, i tyle. I już są, tak. Abbas jest w Rijadzie, znaczy w Jeddah. W ogóle to jest ciekawa sprawa, co robił Abbas Araghchi z Faisalem bin Farhanem na kilkanaście godzin przed wybuchem wojny w Oslo. Tak, to jest ciekawe, ja to pamiętam, na Xa wrzucałem te doniesienia o tym spotkaniu. Ono tak jakby trochę tak jakby przeszło niezauważone, no bo później oczywiście wielki event, no ale przyjmijmy to, że saudyjski minister spraw zagranicznych jest jednym z tych na świecie, którzy wiedzą, widzą i rozumieją więcej niż inni. Tak więc tutaj też dlatego te wszystkie doniesienia o tym, że o coś tam z Chin, coś tam, nic z Chin nie będzie. Trzeba popatrzeć sobie na mapę, tak. Można sobie wszystko przewozić wołami przez Afganistan. Bardzo proszę, tak. To kilka miesięcy, to już nie są jedwabniki jakieś, czy jakieś inne, co oni tam przewozili, przeprawy, czy jakieś inne tam jedwabie, tak, takiego OPL-u się nie przewiezie. A nawet jak to będzie szło wołami, tak, nawet jeżeli to będzie szło te swoje 3 miesiące przez te góry Afganistanu, tam tym szlakiem całym, to niech tylko to wyjedzie z Heratu, tak, to dostanie gongi. Koniec i kropka, tak? Iran się zamienił w Syrię. Dosłownie, tak. Się po prostu zamienił w Syrię i. A oczywiście też ciężko sobie przypuszczać, że akurat sobie będą płynęły OPL koło amerykańskich krążowników w Zatoce Perskiej. Niech sobie będą płynęły te OPL, bardzo proszę. Niech sobie nawet wyładują się w Bandar Abbas porcie, bardzo proszę, ale to wyleci w powietrze. Albo po prostu gdzieś, po prostu to tylko i wyłącznie będzie narażało na kompromitację Chin, tak? Na kompromitację Chin, że tutaj nie potrafią pilnować swojego interesu. Poza tym, no właśnie, tak więc to jest jeden wątek. Wątek palestyński, to jest o tyle ważny.
No, Trump zapytany, czy będzie two-state solution, powiedział, że nie będzie. To jest tak jakby potwierdza to, co już wcześniej jego administracja sygnalizowała. Nie pamiętam takich bezpośrednich wypowiedzi Trumpa odnośnie tego w zeszłych jakichś miesiącach czy latach. No ale już pamiętam, jak był pierwszy Trump, no to on już był pierwszy, który tak właściwie stwierdził, że autonomia palestyńska do niczego się nie nadaje. To, że trzeba cofnąć finansowanie i generalnie tyle, tak. Później jak się Biden pojawił, to pamiętam jego tą wizytę w Palestynie, no to sami ci Palestyńczycy byli tacy, no co ten Biden tak właśnie przyjechał bez żadnej propozycji, którą możemy odrzucić, no to co to jest w ogóle. Więc oczywiście też była wtedy kwestia wyborów w Palestynie. Tak, no bo to jest ta gra, która tak właściwie wszyscy tutaj jakoś że tych wyborów w Palestynie nie było, nie ma tego mandatu społecznego, nie ma nic, tak. Poza tym istota główna, jeśli chodzi o wybory w Palestynie, to już abstrahując od Abu Mazena i od zwykłej, zrozumiałej rzeczywistości, to jest to, że Abu Mazen, kiedy pojawia się temat wyborów, to zawsze podkłada temat, okej, dobra, ale komisje też są w Al-Quds, we wschodniej Al-Quds. Na co Izrael mówi, nie po to mur budowaliśmy i to wszystko anektowaliśmy i to wszystko odgradzaliśmy od ciebie, Abu Mazenie, żebyś tu mi jakiekolwiek komisję robił, bo to nie jest nawet w ogóle na co to powinien z okna patrzeć. No i się zaczynają cyrki, tak? No bo przecież w Al-Quds mieszka chyba z 300 tysięcy Palestyńczyków, tak biorąc pod uwagę całość. Oczywiście duża część z tego ma karty izraelskie albo ma stałe pobyty, no ale tutaj kwestia tych. Ale istota jest taka, że nie ma wyborów, tak, koniec i kropka. No i tak, mamy teraz sytuację taką, że co będzie w zamian tego two-state solution? Czy w ogóle to jest two-state solution, czy w ogóle to jest potrzebne, tak? No bo tych koncepcji było tak, one state solution, no to każdy marzy o one state solution, tak, czyli i Izrael, i osadnicy żydowscy, i Hamas, i autonomia palestyńska, wszystko. Tylko że te one state solution zakłada to, że po prostu jest jedno państwo, a adwersarza tam nie ma. Tak. Czyli że najprościej to, że no po prostu albo Daulat Filistin, albo Israel, tak? Koniec i kropka, tak? No i tyle, oczywiście Daulat Filistin bez Żydów, Daulat, znaczy bez Żydów tych, co przyjechali po 1917 roku, tak? To już jest ta karta chyba WP, ja nie wiem, czy ona nie została zmieniona, ale przynajmniej tak Arafat i chyba te całe, chyba nawet się Hamas z tym zgadza, że Żydzi, którzy byli do 1917 roku, mogą dalej być w Daulat Filistin.
Czyli tak zwany stary Jeszów, czyli to są głównie cztery miasta: Safed, Tyberiada, Jerozolima i Hebron, tak, tutaj to były te cztery. Chyba wtedy były chyba kilka tych już osad, tak, czyli Beniamina, czy chyba Petach Tikwa już była, Tel Awiw chyba już wtedy się jakoś tam budował, no ale to było jakieś takie ten i że kto tam ma pochodzenie z tego 1917 roku, to może być, kto przyjechał później out, tak. No, oczywiście jeśli chodzi o Palestyńczyków, jeśli chodzi o opcję odwrotną, to znaczy to, że po prostu taką jakiś Ben Gwir, jakiś też Netanyahu, tylko on te sny sobie śni, ale <laughs> nie może o tym mówić głośno, chociaż mówi, więc to, że żadnych Arabów nie ma, tak. Tutaj nie ma żadnych wyjątków takich. To jest one state solution. Two state solution to jest to, co powstało w wyniku 1967 roku, to znaczy to, że powstaje państwo palestyńskie <clears throat> na terenach, które Izrael zajął od Królestwa Jordanii, czyli zachodni brzeg z wschodnią Jerozolimą i nieszczęsna Gaza, tak? Czyli Gaza była wtedy pod egipską kontrolą, pod egipskim zarządem, nie była częścią Egiptu, tak? Bo zachodni brzeg i Jerozolima była, tak? I to oficjalnie to było do 1988 roku, kiedy to król Hussein ibn Talal Hashimi oficjalnie zrezygnował z zachodniego brzegu i ze wschodniej Jerozolimy, zachowując jednocześnie tak właściwie opiekę i de facto posiadanie Wzgórza Świątynnego z meczetami i Bazyliki Grobu Świętego. To jest tak jakby, to są elementy należące do króla Jordanii, więc oczywiście po tym podboju 1967 roku była tak zwana koncepcja Moshe Ayalona, to był izraelski generał, który no, bo problemem zawsze, jeśli chodzi z punktu widzenia Izraela, było to, że oni chcą ziemię, ale nie chcą Arabów. Więc, bo nie chcą ich, tak. Pamiętajmy o tym, tak, jeśli chodzi o, to jest w ogóle o tyle istotne, że dlaczego też, że Żydzi nie nawracają na judaizm, czyli że tak właściwie pomimo tego, że islam i judaizm jest praktycznie tym samym, no to przeciętny Abdul raczej nie jest zachęcany do tego, żeby przejść na judaizm. W ogóle. Nawet są takie przykłady odwrotne wręcz przecież. Jest takie miasto pod Hebronem, czyli to jest miasto Jatta, Tam są klany, tak, no bo to one są najważniejsze zawsze, klany i rodziny, które w ogóle są żydowskie. Tylko oczywiście że teraz są muzułmańskie, znaczy w sensie tam od 200 lat muzułmańskie. I żeby było jeszcze ciekawiej, jest to tam są te klany, które oryginalnie przyszły do tej miejscowości w VII wieku, w momencie, kiedy to Ali ibn Talib tak zdobył Hajdar. To był tak jakby niedobitki z Hajdarowców. Tak? Hajdar to jest ta bitwa, prawda, i no wszyscy krzyczą Hajdar, Hajdar, ja Jehud, tak. Więc no ale to i pomimo tego, że ci ludzie mają historycznie w ogóle tam prawie, znaczy historycznie, no mają wszystko tak właściwie, jeśli chodzi o kwestie, no wiadomo, które to rodziny są, tak, <clears throat> które to klany są, że akurat to były klany żydowskie, no to nie dokonując konwersji nie mogą nic, tak. No a ktoś, kto sobie na przykład dokona konwersji, sobie przyjedzie z Nowego Jorku, no to sobie jeszcze, no ale to akurat są mniejsze istotne sprawy. Chodzi o to, że ten plan Ayalona zakładał to, żeby tak jakby podzielić zachodni brzeg pomiędzy Królestwo Jordanii i Izrael, to znaczy Królestwo Jordanii miałoby kontrolę nad ludnością palestyńską w aglomeracjach miejskich i wiejskich, ale nad terenem by panował Izrael. To żeby po pierwsze dokonywać pewnych korekt granicznych, które po prostu by były korzystne, a po drugie to, że po prostu to w związku z tym, że to jest teren o największym znaczeniu biblijnym, tak, no bo to wszystko przecież Ziemia Święta to nie jest żaden Tel Awiw, tak, ani Haifa, to tylko to jest Hebron, Szchem, Jericho, tak, to jest ten ciężar, tak, Beit El, pod Ramallah, więc to jest ten ciężar. Koncepcja generalnie Ayalona nie została przyjęta przez Jordanię, bo w ogóle oni się nie chcieli w to bawić też w ogóle chyba, pomijając to, że dużo stracili, no bo zachodni brzeg jest bogatszy, był wtedy bogatszy niż wschodni, tak, no bo zachodni brzeg mimo wszystko jest zielony, przynajmniej północny, tam jest rolnictwo, miasta były lepsze, lepiej zurbanizowane, tak, wschodni brzeg to tak właściwie nic nie ma, znaczy, no jest, no w północ Jordanii, znaczy w ogóle Jordania jest bardzo sympatyczna, no ale to jest przecież efekt ciężkiej pracy monarchii ale jeśli chodzi o możliwości, no to mają bardzo mocno ograniczone. No ale są te same rodziny, można powiedzieć, po obu stronach <clears throat> Jordanu. No niemniej, jak już Haszemici odrzucili, no to pojawiła się właśnie kwestia tego two-state solution, czyli że zamiast Jordanii, żeby był jakiś byt palestyński, tak, to jakiś byt palestyński. No to jest, stąd został odkurzony OWP i Yasser Arafat, który Pod koniec lat 80. był tak właściwie człowiekiem przegranym. Tak, no bo kończyła się zimna wojna, czyli obóz sowiecki padał, a Arafat to był obóz sowiecki. Druga rzecz, Palestyńczycy, znaczy Arafat poparł Saddama Husseina wtedy, jak najechał na Kuwejt, tak, no bo Saddam Hussein był bohaterem, jak się bił z Iranem, Chomeiniego, ale jak już napadł na Kuwejt, no to stał się wrogiem numer jeden. No. I jakby się Palestyńczycy i Jordania poparła wtedy Husseina. Jeśli chodzi o Jordanię, to nikt nie ma do nich pretensji o to, no bo każdy rozumie sytuację, no Palestyńczycy się zachowali trochę wtedy jak... No, tym bardziej, że kilkaset tysięcy Palestyńczyków tak właściwie pracowało, żyło i budowało ten Kuwejt, tak? I to była bardzo tak jakby sytuacja no, mało kulturalna, tak? Więc jak ktoś się pyta, dlaczego nikt nie chce Palestyńczyków, między innymi <clears throat> niech sobie popyta w Kuwejcie. No i to była tak właściwie oś, kwestia tego two-state solution, to znaczy to, że z jednej strony Izrael potrzebował jakiegoś człowieka do tego, żeby tutaj te kwestie palestyńskie uruchomić. Na początku były koncepcje takie, żeby to lokalne autorytety, lokalne władze, lokalne mochtaras, tak, czyli ci szejkowie i tak dalej. No to też nie wyszło, bo okazało się, że to jeszcze był etap jakiegoś takiego nacjonalizmu, który to jako się tak współpraca z Izraelem była dość mocno, co innego donosić, prawda, za pieniądze po cichu, a co innego być otwartym kolaborantem, tak, no to już jest ten. Inna rzecz, że wtedy były wpływy islamskie dość, dość duże i to też jeszcze było tak jakby wspólne zagrożenie, można powiedzieć, że dla tych sił postsowieckich plus dla Izraela, prawda, tutaj było to tak jakby wspólnym zagrożeniem. Oczywiście Izrael tak właściwie rozwiązując temat palestyński chciał przeskoczyć ten temat palestyński po to, żeby stworzyć ten sojusz z Arabami względem Iranu. Czyli że to, co teraz w chwili obecnej widzimy, ten sojusz, który jest, bo ja już widziałem gdzieś tam różne jakieś komentarze na polskim YouTubie, bo to mi się wyświetla po prostu, ja nie wiem czemu, ja nie potrafię algorytmowo tak właściwie tutaj tego tak zrobić, żeby po prostu omijać, żeby mi to się nie wyświetlało, czy na mediach społecznościowych, że tu jakiś konflikt z Arabami. Konfliktu z Arabami w ogóle nie ma, tak? Żydzi z Arabami są w sojuszu przeciwko Iranowi i to widać, tak? I nie ma żadnego konfliktu z Arabami. Jeden jest konflikt kwestią palestyńską, tak? Ale też przeskakują. Wczoraj czy przedwczoraj była delegacja różnych mufti z Europy, którzy odwiedzili izraelskiego prezydenta Herzoga, w ogóle tematu palestyńskiego nie było poruszanego, tak? Czyli że nawet już to tak właściwie odchodzi.
Więc to jest two-state solution. Generalnie można powiedzieć tak, że autonomia palestyńska to była tak jakby realizacja planu Ayalona, tylko bez Jordanii, tylko z palestyńskimi aktywami, które i tak zostały przywiezione, bo to jest największy problem, tak? Ekipa Arafata została przywieziona z Tunisu. Dlatego oni są Tunezyjczycy, tak? Bo oczywiście jeszcze jest na zachodnim brzegu, ale też i w Gazie, ale odnośnie Gazy to ja nie mam żadnego pojęcia, co tam się w chwili obecnej dzieje w tym temacie, plus do tego tam jednak Hamas od 2007 rządzi niepodzielnie, więc nie mam żadnego pojęcia, jak to tam te Shebab z czasów Intifady w ogóle funkcjonuje, czy to się w ogóle jakiś po prostu coś ostali. Na zachodnim brzegu to się ostało, to znaczy tam akurat są dwie grupy, czyli Tunezyjczycy, tak arafatowscy i ci, którzy byli bohaterami pierwszej intifady, tak, czyli ci, co organizowali komitety, strajki, zamieszki i tak dalej, i tak dalej, i nie zostali wyłapani, pochodzący najczęściej nie z obozów dla uchodźców, tylko z tych miast i tych wiosek, czyli coś, co akurat, że oni tak właściwie jak Arafat przyjął władzę, no to oni zostali wypchnięci, albo raczej dostawali powiedzmy do najmniejszy kawałek tortu. Więc teraz tak właściwie mamy to, że nie ma two-state solution, przynajmniej w tej administracji amerykańskiej nie będzie two-state solution. Wiadomo też, że Bibi póki rządzi nie będzie two-state solution, a w związku też z tym, że elektorat w Izraelu jest na tyle prawicowy i na tyle, no nawet nie chodzi o prawicę, lewicę, tylko chodzi raczej o to, że ta wojna regionalna jest wygrana. Więc jak jest wojna wygrana, no to się nie ustępuje, no bo to się nie jest frajerem, tak. Więc to też temat tak właściwie będzie odraczany, ale widać, że są koncepcje nowe, to znaczy konceptem oczywiście jest Abu Shebab w Gazie. Zobaczymy, jak to będzie, no ale temat się rozpędza. Temat się rozpędza. Ja jestem przekonany, że jak będzie zawieszenie wojny w Gazie, bo będzie, to 60-dniowe, to będzie wojna domowa wtedy, tak, pomiędzy Hamasem i Abu Shebab plus innymi grupami. To sobie będzie kolejna wojna domowa. Spokojnie, te Abu Shebab jest większym zagrożeniem niż Izrael, tak? No bo wróg jest wewnątrz, tak. Kolejne w ogóle taki był też ostatni dniach sygnał, że kilka plemion z Hebronu się tutaj zgłosiły, żeby w ogóle może tak jakby powstał jakiś emirat Hebronu, tak, emirat Al-Halil, tak, w ogóle coś tam. Tutaj to tam to są bogaci ludzie, bardzo bogaci ludzie, tak. W ogóle, znaczy ja wiem o tym, że Hebron to, jak ktoś się tu zajmuje tematem palestyńskim, no to w ogóle widzi tylko tą dzielnicę kontrolowaną przez Izrael, w ogóle jakieś takie ten, ja wiem, też tam wielokrotnie bywałem, też widziałem tego chłopaka, co stoi ze spaloną twarzą przy tej bramce, no ale jak się wjedzie do Hebronu, tam przynajmniej od strony, nie pamiętam, od której strony, chyba północnej, no to się też przejeżdża przez dzielnice bardzo eleganckie, tak, gdzie sobie jest, wisi wielbłąd na haku, W tym u rzeźnika obok jest kwiaciarnia, tak? No jak widzisz kwiaciarnię i wielbłąda na haku, to wiedz o tym, że to jest bardzo bogate miasto. Tak, no bo wielbłąd jest drogi, kwiaty są drogie, no to w ogóle ten. I tak, no i to, że akurat właśnie tutaj zrobić ten emirat z Hebronu, no koncepcja została szybko, szybko zakrzyczana, ale takie niuanse są ważne, tak, no bo po pierwsze, widząc nawet po pewnych nastrojach tego właśnie nowego Bliskiego Wschodu, czyli odchodzenie, powiedzmy, być może nawet od dziedzictwa arabskiego nacjonalizmu na rzecz jakiegoś państwowego salafizmu pod kontrolą i uściskiem państwowym, no to takie właśnie kwestia jakichś takich emiracików czy jakichś innych takich niuansików, to może być coś, co kiedyś ktoś będzie miał na to jakąś szerszą koncepcję. Tak, ja tego, no, jak kończy się era, no nam się kończy era arabskiego nacjonalizmu, arabskiego socjalizmu też w ogóle nam się dawno skończyła. Kończy nam się też arabski modernizm, <laughs> to też nam się skończyło. Kończy nam się też, znaczy zobaczymy, jak tam będzie, czyli rewolucyjny islam. Znaczy ten rewolucyjny islam będzie sobie bardzo dobrze żyć poza Bliskim Wschodem, ale na Bliskim Wschodzie chyba już się kończy powoli, no bo Iran jest takim ostatnim tutaj elementem. Iran oczywiście temat palestyński, no to to jest rewolucyjny islam. No i tak jakby wchodzi nam etap tego islamu, tej nowej tożsamości, tak, czyli tutaj na to trzeba patrzeć bardziej na temat syryjski, ale na odcinku palestyńskim to też jest widoczne, no bo też odcinek palestyński ten wcale nie oznacza to, że oni się tak jakby upierają przy. To bardzo dobrze było widać nawet na zachodnim brzegu, jak w grudniu zeszłego roku Abu Mohammed Syrię, Damaszek zajął, tak? No to nagle tutaj Palestyńczycy wyskoczyli z wielką radością. Niektórych tych, to zrozumiałe dla nich, tak? To nie ma nic jakiegoś kontrowersyjnego. No bo Assad i też mordował, tak? Palestyńczyków w Syrii. No ale tutaj tak jakby to było widać, że nagle okazuje się, że najpierw się jest muslim, tak, później konfesja, a naród jakiś tam dopiero trzecie miejsce, tak. Czy może czwarte w ogóle, no bo jeżeli jeszcze pomiędzy konfesją a narodem jeszcze oczywiście klan, rodzina i te sprawy, czyli że jakby ta narodowość, która jest fikcyjna, no bo jest naród arabski, tak, no to te wszystkie te, no to są nieobowiązkowe de facto, tak, one nie muszą być.
Więc ale to pokazuje to, że akurat właśnie się cieszyli. Chociaż ta radość, oni chyba powinni doskonale wiedzieć, że nowa władza zrobi pokój z Izraelem. No ale to chodzi o to, że to był ich Habib, tak, z ich krwi, ich ummy, a nie Iran, no bo Iran to akurat wiadomo, tak. Iran tutaj to akurat wiadomo. Więc tutaj sygnalizuję w tej pogadance, że temat palestyński ewoluuje i będzie ewoluować. Ale to jest coś normalnego tak właściwie, to, że skoro już te nowy Bliski Wschód jest bez wpływów europejskich, tak, w kwestia Libanu najlepiej to widać, Francja nie jest zaproszona. Teraz co prawda do Damaszku, jak są rozmowy Abu Mohameda z SDF, tam jest amerykański ambasador Barak i jeszcze chyba przedstawiciel Francji jest. Ale dobrze, Syria tutaj jest troszeczkę innym tematem niż Liban, więc może Francuzi są kurtuazyjnie zaproszeni. Jeśli chodzi o odcinek libański, to w ogóle nie ma tutaj nic Francji póki co, więc no po prostu ten nowy Bliski Wschód to jest tak jakby pozbawienie wpływów Europy. Znaczy wpływów, no Europa nie ma wpływu, tylko trzeba po prostu uporządkować te złogi posteuropejskich porządków, które ukształtowały Bliski Wschód po I wojnie światowej. Dzięki wielkie.